Zobacz ten opis. Brzmi jak instrukcja obsługi tostera, a nie opis nieruchomości, prawda? Drogi agencie, jeśli twój opis nie sprawia, że klient widzi siebie w tym domu, to nawet nie kliknie dalej. A potem narzeka, że brak klientów, brak, brak zapytań. Oto trzy takie podstawowe zasady, jak pisać opisy, które sprzedają, a nie tylko informują. Takie, które zachęcają, a nie zniechęcają. Po pierwsze, zamiast metrażu opowiedz historię. Nie pisz tam jakieś cztery pokoje czy coś takiego, ale napisz. W salonie z kominkiem. W końcu odpoczniesz, odpoczniesz po pracy, a dzieci w swoich pokojach zrobią to, co potrafią robić najlepiej, czyli bajzel. Po drugie, zamiast blisko lasu dodaj emocje. Na przykład rankiem wyjdziesz z kawą na taras, słuchając śpiewu ptaków, a nie klaksonów. Po trzecie, nie bój się być ludzki. Kupujący to nie roboty, to nie A I. Piszesz do ludzi, którzy szukają nie nieruchomości, tylko przestrzeni do życia. No i pamiętaj, opis to nie jest formalność, to jest twoje takie trzydzieści sekund na oczarowanie klienta albo jego rozczarowanie.